Witam, zagramy sobie Orianką dzisiaj, bo nie testowałem jeszcze Orianny na nowych przedmiotach, wam powiem, co jest grzechem już w moim wykonaniu, bo Oriannę bardzo lubię. Jeden z moich ulubionych pików na midzie. Słyszałem, że jest ok, że jakoś się dużo nie zmieniło, więc zobaczymy, przetestujemy.
30 seconds until minions.
Jak ktoś wie, streamiki ostatnio wleciały, już dwa były streamy, jak kogoś ominęły, to niech zostawi suba i dzwoneczek, to wtedy na pewno dostanie powiadomienie, że taki przystojny chłop streamuje. Polecam. Oj, dawno Orianką nie było grane, ale myślę, że hardo zrobimy oro dzisiaj. Na Twitcha nam idzie, wow. Wow, wow, wow. Ekstra. Widzę, że chłopy testują. Nie wiedziałem, co nagrać dzisiaj, bo jutro jest chyba nowy patch, bo wtorek jest późno, to nagrywam. No, miałem dzisiaj dzień zawalony cały. Przepraszam, widzowie. A chciałem też streamka dzisiaj zrobić, może jutro zrobię. Zobaczymy, może dzisiaj albo jutro. Dzisiaj albo jutro będzie streamik, jeszcze nie wiem. Dzisiaj trochę późno będzie, zanim to wrzucę.
This is a fun.
Zobaczymy, zobaczymy. Runy oczywiście Phase Rush, Mana Flow Band i nie granie na magach drugiego drzewka czerwonego jest strasznie słabe moim zdaniem, bo ten Omnivamp jest tak dobry, to leczenie. Bo magowie poza teraz tymi, poza tym jednym... Co chcę powiedzieć? Poza tym jednym mitikiem nie mają się jak leczyć, poza tym. Jak on się nazywa? Rift Maker? Jakoś tak? To co Akali i Mordekaisery składają najczęściej widziałem. Daje tam Omnivampa, nie? Nie wiem, czemu Doran nie daje trochę tego Spellvampa przynajmniej. Jeśli ten daje, Doran's Blade. Chciałem go trochę pouderzać, żeby przynajmniej sobie nastakować już tego. Tam jest Vi w dżungli. Obaj mają Hail of Blades, czyli jak dostanie jeden hit we mnie siądzie, to już nie żyje. Tak z ciekawostek. On ma tego, ma Ignite'a. Ja go powinienem tyrać, bo on teraz jeszcze jest słaby. Strasznie dużo bije Twitch, ale dopiero jak Tezek sprokuje tą pasywkę parę razy. No właśnie, on jeszcze teraz ten, odnawia, że tak powiem, na mordzie komuś.
Winding.
Nie robiłem tego kasterka. Tylko widzę wieczne problemy z maną. No to jest minus, że ciastek nie grałem. Mi się wydaje, że to mnie wam się potem spłaci, tak czy siak.
Yes, I am a weapon.
O, co idzie Waj? Ale on nie wygra Olina ze mną. Fleszuje? Nie.
Ja mogę z niego teraz sflashować. Na teraz mi się wydaje, że mogę sflashować. Nie wcisnąłem W, ale jestem interka. Ale dobra, zabiję go to. Grube paluszki, pozdrawiają. Waj jest na krabie, teraz puszuję, pomogę. A więcej stracił na tym ganku tej Waj? Waj by musiała sflashować, żeby to wyszło.
Breaking.
No patrz chłopie, ile mam many. No mogę pomóc, tylko że ja mam manę, ja mam tylko z basiczków po tym. Ona i tak widzę, że oddaje. No, bo się mnie przestraszyła. Trochę intuję CS, ale to jak nagrywam, to zawsze tak jest, to się nie martwcie. Robimy łechę? Ja bym zrobił łechę. Chcę maskę na ich teamek? Nie, chyba chcę ten. Chociaż na Red, Jaxa i Vi. Ale oni pójdą full damage na pewno, tak mi się wydaje. Mógłbym pika kupić, ale te przedmioty są tak drogie. Muszę chyba, jestem sforsowany do grania łezki, bo Orianna ma takie problemy z maną, że to cholera tak głowa boli. Nie będę jej na razie robić, oczywiście skończę Mythica, ale no. A mrożenie na Orianie? No bo bym zawsze Erkę mógłbym zagrać, jak ktoś nie ma Tenacity za dużo, jakbym złożył mrożenie. Tylko że Orianna... To oblodzenie ma za mały dystans i Orianna bardzo woli raczej dłuższy dystans trzymać niż to oblodzenie tam. Wiecie, o co chodzi, że Orianna trzyma, zasięg kulki ma większy niż ten ręcz tego oblodzenia.
The ball is fading. Ravage.
Może ja używam jednego spella i od razu ten. Many nie mam? To sobie damy wardka, bo z góry jeszcze jest. No mogę teraz umrzeć, więc wolę mieć szóstkę. Jakby mieć szóstkę, to mogę przerwać to ładowanie od tej... Od 2 Q. Już się boi bardzo.
The ball.
Teraz się muszę dołu trzymać, bo tu mam wizję od dołu. Znaczy od dołu mam wizję, od góry nie mam. I zerkać na nim mapę czasami, jest SG-ka, naprawdę nic nadzwyczajnego. Ma jeszcze flasha, muszę pamiętać, ale no nie zaskoczy mnie, jeśli nie wejdzie w niewidkę. Nie wiem, tu przynajmniej gdzie to jest taki trolling trochę, ale...
I have shot it.
Czy ma to prawo działać, ale... Mogę go wciągnąć teraz dla samych poku.
System testing.
A że tak mi dobijanie słabo idzie? Zawiedzony.
Ravage.
Nie ma mańska. No będzie chciał cofnąć po tym pewnie.
Time tick tick.
No z flashem by na pewno nie żył. Chyba żeby odflashował. Muszę to przepuszować, na samym kół to przepuszujemy.
We are as one.
Na H mógłbym plate'a, ale w sumie waj na dole, no. Mógłbym jednego plate'a jeszcze zgarnąć. Chociaż nie wiem, czy bym dobił. Mało minionów jest. Mamy na to mistrza, więc jest fajny pierwszy zakup. No buta w sumie nie starczy. No to są te zmisowane miniony, które zmisowałem. Patrzcie, jak to było, już teraz buta nie kupię. Wkurza mnie to bardzo, ale no. Jest jak jest. Chyba że nie kupię pinka i sprzedam potę? No, marnuję czas. Stracę trochę wave'a, to jest nieopłacalne, ale no niech będzie. Bo się stiltuję, że tych butów nie mam. Parę tych minionów, które tak pomisowałem jak kretyn.
Is very exciting.
Powinien mieć 60, jak nie więcej na ten moment. To już będzie na dół schodzić, bo widzę, jak go ciągnie, żeby na dół zejść. Widzieliśmy nawet, że idzie dołem, nie? No ja pinguję, że tam Twitch idzie. Co ja mogę, co ja mam do domu wejść i powiedzieć, że na podwórko wejść? No to już ma dubla w takim razie. Chyba się przestraszę Nocturna teraz. Może też będzie tak na midzie jest cały czas, ale mi się wydaje, że na 100% jest na dole. Zwaj jeszcze na dodatek, no.
Winding. Ravage. Protect. Ravage.
Zapuszujemy świnię. Może i ze mną Zwaj, on gdzie żerki użyła. Idzie Twitch. Tu, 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 tu.
I hear
No tak, prawie trafiłem. W sumie nie powinien tego robić, ale myślałem, że go spokuję i ucieknę jeszcze. Jeden plate to jest dużo. To
Ravage. Ravage.
jest ten sam problem na Orianie, który ja zawsze mam, że pokuję za bardzo. O, może mi moją erkę slashować, to mnie boli.
Ravage.
Dobra, trochę zapłacił krwią za katapultę. Tam widzę, że jest Wiksa dżunglowa.
Ravage.
Jedyne, co mogę teraz najlepiej zrobić, bo tam nie zdążę, to spuszować midzika. Fajnie się Orianna pyka, lubię ten champion. Wielu ludzi mówi, że to jest taki playstyle dla bobasów, ale mi się podoba.
Ravage. Breaking.
Czemu tego nie slashował? Dużo bije ta dota, no. Ale jak ci early na tym Twitchu nie wyjdzie, to samo co ten Twitch w dżungli. To jesteś w tyłku.
Wiecie, jak to działa? Na bocie jest taki build teraz na Twitchu, widziałem. I też Galax pokazywał.
Yes, I am.
Się z Donas Ringiem zaczyna, trochę AP się kupuje. I potem się idzie w AD już. Albo się na shortstufa tylko składa z AP przedmiotów. To działa, cholernie bije dużo ta dota, jak to nastakuje się do 5 staków. Ja bym chciał się z nim bić, ale no. Nie ma jak, nie ma jak. Nie wiem, czy maski nie złożyć. Nie, chodźmy w Ludena.
Why are they running?
Maska jest dobra, ale... Czekajcie, bo zmienili ten build do tego Archangela. Teraz się 100 mistrza jeszcze składa, no okej. Może być to mistrza, bo mam w planach zabić tego Twitcha. Opóźnię sobie Mythic, ale no, ja chcę go potyrać jeszcze trochę. No i kobieta czołg cię złapała.
Impatient.
Nie, możliwe, że tam powinien być, ale chłopy trochę głęboko wchodzą, jeśli mam być szczery. Zonia też będzie fajna na ich teamek, bo jest dużo do uniknięcia. Nie ma flesza, nie? Twitchu, bo flashował po mojej RC. Nie wiem, w sumie czy teraz powinienem tą linię frizować. Dać się do niej przejść do mnie.
I have something.
Nie mam miejsca na pinka. Idę na dół, dobra, pójdę na dół, zejdę. Fajnie jakbyś chcieli dive'ować. Kurde, szybko na który wchodzimy do spóźniona, dobra, w odpalaj. Zależy, czy ma flesza. Dobra. Mógłbym Erkę odpalić, ale nie chciałem tego kraść. Bo trafił pierwszy strzał, to myślałem, że już da radę, wiecie, z większością. Zazwyczaj tak jest na Jinie. Chociaż zależy od dystansu w sumie, ale zazwyczaj jak traficie pierwszy strzał, to zazwyczaj spamujecie od razu kolejny, żeby na tym slowku jeszcze chłopa złapać. I nie chciałem tego kraść, no bo potrafił, nie? Jakby nie trafił, to bym w to zabił. Erkę bym odpalił. Panie Twitchu.
Pulse. Ravage. Pulse.
Nie, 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 nie wygrasz tego. Za dużo HP mam. Ale dużo zadał, dużo.
We are as one.
Myślę, że tu vibe będzie, ale...
Ravage. Protect. Ravage.
Nie, dobra, nie gridujmy. Nie mam pojęcia, gdzie jest. Mam fajną wizję, ale ona może wyskoczyć z samych kurczaków, może wyskoczyć i mnie zabić. Wiecie, tu i Jerka ja już nie mam jak uciec. Musiałbym od razu odfleszować, się animacja jej pojawi, no bo cię nie było. Brakuje na Mythica, panie i panowie. No, panie i panowie, no to bucik, no to co, opóźniamy Mythica, bo się nie patrzy na ceny w sklepie i tak to jest, nie pamięta się cen nowych. Myślałem, że mam. Bo na starego Ludena bym miał, z tego co pamiętam.
No to jest też właśnie problem, że jestem zły na siebie, bo miałem cały miesiąc ponad w tym presezonie, żeby grać i nie grałem tego i mam teraz problem, tak, mam problem z cenami, żeby sobie zapamiętać. Znaczy ten but nie jest zły, no ale mityk mi więcej dał, umówmy się. Łezkę mam ładnie nastakowaną, no na Orianie się fajnie łezka stakuje. Tylko chyba będę musiał, żeby mieć z niej value jak największy, to będę musiał od razu pójść do tego Archangela, po...
I hear soft things.
Patrzcie, jak fajnie wave clear ma ten Twitchu.
Ravage.
Chcesz katapultkę? Musisz krwią zapłacić za nią. Chyba nie dobił, chociaż nie wiem. Ciężko, ciężko powiedzieć.
Why are they
O, nie mam wizji żadnej. Chłop od Barda tam jest. Mogę pod bota zejść. Waj idzie w dolną. Nie wybombię chyba Waj, co? Mógłbym spróbować, ale coś czuję, że jej nie wybombię.
ravage?
O, moja wizja poza tym. Albo na blue po prostu skaka. Tu jest Waj jakby co. Tylko muszę zrobić wizję w lewo na szczura. Nie pamiętam, że go to odsłania, ale botem już przyszedł. Nie, no jak Jhin chce wrócić, to nie forsuję nic tutaj. Nie będę jak wy, moja drużynko kochana, że tam do dżungli wchodzicie głębociutko.
Ravage. Ravage. Protect. Time ticks away.
A coś, jak będę wychodzić, próbować go zabijać, to dostanę erkę od Waj na mordę. Ona nawet będzie mogła z samego Q zacząć. Wybombią mi po prostu. Nocturne schodzi. Jakbyśmy tego Twitcha zabili na midzie, on nie ma flesza jeszcze. Chodź w niego. Albo ping, okej, nie widziałem tego pinka. No to muszę teraz szołować to z powrotem.
Ravage. This is very exciting.
Jest na midzie już za chwileczkę. Nie ma many, ale on mnie z tej samej doty zabije. Ja już widzę, że się nauczył grać, nie podchodzi, tak nie dostaje na mordy tych obrażeń. Nie cofnął mnie pali kupsko, co? Późny mityk, ale mam już fajne inne przedmiociki. Buta mam kupionego i książkę.
Lightning.
Dobra, dobra. No, z maną mogą być dalej problemy, ale jak nie będę długo wracać. O, tu jest dyntka. Robert II Gimper za głęboko coś szukał znowu w lesie. Ale Ignite? A idę, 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 pędzę, idę sił w nóżkach. <laughs> No, ty nigdzie nie pójdziesz niestety, kobieto czołg.
Why are they running?
Nie mają tu wizji, ale raczej na linię poszła ta Samira, nie? Nie, smoka zaczęli. Fuck, nie wciągnęło Vi. Może jak dzień tego. Kurde, szkoda, że Vi nie wciągnął, bo to były dabelek, byłaby spora szansa, bo Twitcha nie było. No ale dobra, smoka nie mają, to jest tak czy siak worth. On raczej Erki nie ma, na 100% musiał wywalić na tego. Twitch?
Ravage.
Nie, nie ma go tutaj.
The ball is
Musiała na Nocturna wywalić. No ale Bard zagrał 10 na 10, podobało mi się.
ravage.
Mi się było ryzykowne, bo mogę po prostu Q rzucić. Bi, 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 ja ci zrobię tutaj. Ja już mam fajne obrażenia po jednym mitiku.
Time ticks away.
Wierzę po prostu. Ja mam naroda, w sumie nie mam co cofać, muszę patrzeć na te ceny. Daj tu Jinek trochę. Te mi daj. Ignite, ignite, ignite. Unlucky z timingiem trochę. O Jezu, to dota, ale okej, żyjemy. Dobrze, już dobrze, że ta RK tego, która ma tak malutki cooldownek. Dopiero co umarł, chłop już ją znowu miał. No będą na topie tylko problemy, ale nie, no ma TPK, nie tepował ten Jax w ogóle. Ja bym smoka zrobił. Czemu tego smoka po prostu nie zrobimy? Chodźmy go zrobić. Nocturnek. Chcemy go zrobić? Nie będzie chyba lepszej szansy. Dobra, ja go zacznę. Trochę go będę okładać, ale go zrobię w końcu. Masz smite'a?
Is fleeting.
Masz. Chyba zdążymy, nie? Ja idę, bo nie chcę shutdowna oddawać. Prawie tysiak już za mnie jest. O, jeszcze bocik jest. No mana flow mi teraz daje, że troszkę mam tego mana regen. Nie jest tego dużo, ale...
So strange and strange.
Malutko brakuje, co? No. Nie wiem, czy do rana warto sprzedać. Ale nie, będzie brakowało trochę. Na hamak bym golemy zrobił jeszcze? No fajnie by go mieć, bo już się od razu ulepszy, więc to jest cholernie power spike dla mnie. Będę długo robić te golemy, ale... Moim zdaniem to jest worth. Jax mi może dopchnie wave'a jeszcze. 100 golda. Dobra, po golemach będzie, bo się tak długo się robi, że te 150 golda dostanę już, wiecie. Za sam czas. Nie mogę iść na bota, mnie Jax zabije. Na 100% się na mnie rzuci. Nie mam nic, żeby na niego. Ale 19 minuta, mam buta i dwa przedmioty?
Archangel Staff. No i spoko. Mamy manę. Jesteśmy na idealnej drodze, jakiej możemy być na każdym magu teraz w LoLu. Bo mamy fajne CDR-y, mamy dobry mana pool, mamy mana regen jakiś tam, mamy spellvamp, muszę to spellvampem nazywać z run. Teraz to jeszcze tyle nie wyleczyło, bo patrzcie, znaczy 1600 tak jest dużo, 20 minut gry, nie? Ale w lejcie to dopiero jest, tak dostaniecie jakiś poke losowy i wiecie. Masz go, nie? Nie muszę erkować. On ten gość trochę dostał Nie chciałem brzydko powiedzieć. Przekopki dostał nam idzie, o.
They're soft things.
No, nie wiedziałem, że tak głęboko wchodzicie koledzy, nie patrzyłem. Ani Berkę Nocturne, no to fajne by było, no. Z Gnarem można fajne combo robić, z Nocturnem też. No i wbiło mi ten jeszcze. Ciężko będzie Samira trafić. Ona nie blokuje nic R-ką, znaczy tym swoim W swoim. Najwyżej kulkę zatrzymuje, ale nawet wątpię, żeby to jak Wall Yasuo działało. No taki Aram trochę dżunglę poukradł. Nie mam flasha, więc też się trochę boję. O! Tu jest Jaximus, patrzcie, tutaj tepnął. Czemu on nie skoczył, to jest ciekawe. Fajnie, że ta dostała damage, ale jeszcze poleciała ta. To mi się tak podobało z tym Vi. Ale tak to działa w sumie, no.
Is impatient.
Surrenderek po jednym shockwave'ie w trzech typa. <laughs> Vi dostała wrażenia, a dalej poleciała. Nie no, jak taki teamfight robią. Ten Jax mógł nie zabić, wiecie? Albo przynajmniej zmusi mnie do użycia CDR-ów. No nic, no fajna gierka siadła. Ja żegnam się, papatki.